Witam wszystkich bardzo serdecznie. Spróbujemy sobie teraz pokazać, jak należy ustawiać obiekty w programie Adobe Illustrator, tak żeby wyrównywały się do obiektu kluczowego. Dodam nowy dokument. Narysujemy kilka obiektów. Porozrzucamy je trochę. Uruchamiamy okno. Okno wyrównywania. Szukamy, gdzie ono tu może być. Jeżeli go nie ma tutaj, szukamy w okno. OK. Pamiętajcie o tym, że tutaj mamy przyciski, dzięki którym możemy to okno sobie trochę rozwijać. Nas interesuje pełen wygląd tego okna, czyli tak jak teraz widzicie. Chcielibyśmy względem tego obiektu wyrównać całą resztę obiektu, więc zaznaczam wszystkie. Klikam teraz ten obiekt, względem którego ma być ułożenie. Widzimy taką niebieską ramkę, pojawiła się, znaczy, że ten obiekt jest kluczowy. Natomiast wewnątrz palety wyrównaj pojawiła nam się taka ikonka kluczyka. Oznacza to, że kluczowy obiekt został ustalony. Wyrównamy teraz wszystkie według środków. Następnie spróbujemy je ustawić co 5 mm każdy. Koniec. Zrobione. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam.